To witam Państwa ponownie, tym razem w Galerii Oranżeria, gdzie otwieramy wystawę zatytułowaną siedemnaście kilometrów w linii prostej od Radomia, rewizyta. Dla części, dla części z Państwa, a zwłaszcza osób, które są z Radomia i okolic, tytuł tej wystawy może uruchomić wspomnienia albo nasunąć pewne skojarzenia i to bardzo dobrze, ponieważ tytuł wystawy nawiązuje do wystawy, która odbyła się w dwa tysiące, jak policzyliśmy przed chwilą, szesnastym roku i zatytułowana była siedemnaście kilometrów w linii prostej od Orońska.
szesnastym.
Tak więc siedem lat temu prace z kolekcji Centrum Rzeźby Polskiej odwiedzały Radom, a dzisiaj z rewizytą gościmy Mazowieckie Centrum Sztuki Współczesnej Elektrownia z Radomia w Orońsku. I część zbiorów z kolekcji Elektrowni autorstwa wyśmienitych artystów prezentować będziemy w Oranżerii. Kuratorem wystawy jest pan Romuald Krzysztof Bochyński, którego witam serdecznie.
Dziękuję bardzo. Witam również.
Kuratorowi sekundował dzielnie jako koordynator pan Leszek Golec z Centrum Rzeźby Polskiej. I chciałabym powitać również pana Łukasza Rudeckiego. Tak, brawa dla pana Leszka również się należą. Pana Łukasza Rudeckiego, zastępcę dyrektora do spraw artystycznych Mazowieckiego Centrum Sztuki Współczesnej Elektrownia w Radomiu, którego proszę teraz o zabranie głosu.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry Państwu. Witam bardzo, bardzo serdecznie i dziękuję tutaj, może poprawię sobie. Dziękuję serdecznie za, za zaproszenie. Szanowni Państwo, to sześć lat i konkluzja taka, że, że te siedemnaście kilometrów to jest, to jest, to jest odległość niewielka, a właśnie Orońsko jest nam bliskie z różnych względów, między innymi, między innymi z takich, że, że właśnie od dawna współpracujemy, ale także tutaj z panią dyrektor rozmawiałem przed chwilą i także z panem dyrektorem tą współpracę, tą współpracę będziemy zacieśniać. Szanowni Państwo, chwalimy się własną kolekcją. Budowanie kolekcji jest to rzecz, rzecz jedna z elementarnych w Mazowieckim Centrum Sztuki Współczesnej Elektrownia. Oddaję głos kuratorowi wystawy, panu Krzysztofowi Bochyńskiemu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dzień dobry Państwu. Dziękuję Państwu za tak liczne przybycie, mimo że aura nas nie rozpieszcza. Dlatego też pozwolą Państwo, że na samym początku będą podziękowania, które kieruję do Centrum Rzeźby Polskiej. Kieruję te podziękowania na ręce obecnej pani dyrektor Agnieszki Topolskiej. Dziękuję za zaproszenie do, na, do zorganizowania wystawy. Dziękuję także za bardzo dobrą współpracę. Słowa podziękowania kieruję także dla mojej macierzystej instytucji, Mazowieckiego Centrum Sztuki Współczesnej Elektrownia, za różnorakie wsparcie, które było bardzo potrzebne, i słowa podziękowań skieruję <clears throat> na ręce pana obecnego tutaj dyrektora Łukasza Rudeckiego. Chciałbym też bardzo podziękować ekipom technicznym obu instytucji. Miały rzeczywiście pełne ręce roboty. Natomiast last but not least specjalne podziękowania kieruję dla pana Leszka Golca, który był, można powiedzieć bez przesady, spiritus movens całego przedsięwzięcia. Bardzo gorąco panu Leszkowi jeszcze raz dziękuję. E, proszę Państwa, ponieważ pogoda jest taka, jaka jest, ja nie chciałbym, e, broń Boże, przeciągać. E, powiem dosłownie dwa zdania. Mianowicie nasza kolekcja, kolekcja elektrowni, jest jedną z najmłodszych w kraju. Pierwsze zakupy miały miejsce w dwa tysiące siódmym ósmym roku. Do tej pory kolekcja liczy około dziewięćset, ponad dziewięćset eksponatów, z czego w dziale rzeźby znajdujemy ponad już sto czterdzieści tak zwanych jednostek inwentarzowych. Jeśli chodzi o ten pokaz, który jest w oranżerii, to jest to oczywiście wybór z działu rzeźby naszej kolekcji, który, jak sądzę, odzwierciedla zarówno strategię budowy naszych zbiorów, jak przede wszystkim najważniejsze narracje, które możemy odnaleźć przy oglądaniu dzieł z naszej kolekcji. Przede wszystkim takim wyróżnikiem kolekcji radomskiej jest to, że ona jest budowana od bardzo szczególnego momentu, mianowicie od zmiany dominant kulturowych, czyli od momentu, kiedy dominanta, którą nazywamy modernizmem, zaczyna być wypierana przez nową, którą nazywamy postmodernizmem. I na tej wystawie również ten moment wypierania jest bardzo dobrze pokazany. Pokazujemy pracę na przestrzeni półwiecza. Najstarsza praca tutaj to jest praca Andrzeja Dłużewskiego z osiemdziesiątego pierwszego roku. Pokazujemy wiele prac, które są już ikoniczne dla formacji, polskiej formacji neoawangardowej. Pokazujemy też znakomity zestaw prac, który jest charakterystyczny dla polskiej sztuki po roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym. Bardzo wiele tych prac ma już status dzieł kanonicznych czy ikonicznych. Wiele było przedmiotem różnych naukowych dociekań i rozważań. Proszę Państwa, jeszcze raz bardzo gorąco dziękuję Państwu za przybycie i pozwolą Państwu, że na koniec taka króciutka osobista refleksja. Tak się składa, że akurat trzydzieści lat temu byłem pracownikiem Centrum Rzeźby Polskiej i trzydzieści lat temu otwierałem swoją pierwszą wystawę w Oranżerii. Natomiast niektóre prace, które udało nam się pokazać w Oranżerii, to właśnie tutaj, w tym miejscu, w pracowniach Centrum Rzeźby Polskiej powstawały. I przede wszystkim tutaj chcę zwrócić uwagę na słynną pracę Portret konny Andy'ego Warhola, autorstwa no niestety nieżyjącego już duetu artystycznego, czyli Marka Kijewskiego i Małgorzaty Malinowskiej-Kocur. Jeszcze raz dziękuję serdecznie Państwu za przybycie. Jeżeli Państwo macie jakieś pytania, jestem do dyspozycji. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Wzruszony jestem.
Nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Państwa na poczęstunek i na, do zwiedzania wystaw i na oprowadzanie kuratorskie o godzinie piętnastej trzydzieści w budynku muzeum.
Dziękuję.
A teraz już oddajmy głos sztuce. Wchodzimy.
No, chłodnawo jest, chłodnawo, ale dobrze.
Cieplej niż na zewnątrz.
No, czemu wiatru nie ma.